Uruchomienie oddziału kardiologii inwazyjnej w wieluńskim szpitalu stało się faktem dokładnie pierwszego marca. Od tego dnia oddział pracuje w strukturach wieluńskiego szpitala, a administruje nim grupa American Heart of Poland, która z kardiologią do Wielunia przeniosła się z Sieradza.
Będziemy w, działać w podobnym zakresie, a w zasadzie można powiedzieć w identycznym zakresie, jak funkcjonowaliśmy w Sieradzu, czyli przede wszystkim dwudziestoczterogodzinne zabezpieczenie wszystkich pacjentów z ostrymi zespołami wieńcowymi, a z tą najbardziej wyrażoną formą, czyli z zawałem serca. I tutaj oddział będzie pełnił dyżur siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale nie tylko, bo również leczenie pacjentów tak zwanych planowych, czyli tych pacjentów z niewydolnością serca, z zaburzeniami rytmu i przewodzenia, z innymi problemami kardiologicznymi, dlatego że ten oddział kardiologii jest oddziałem pełnoprofilowym i leczy praktycznie pełen zakres chorób sercowo-naczyniowych w tym zakresie.
Grupa American Heart of Poland zapewnia pacjentom w ponad dwudziestu ośrodkach medycznych w całym kraju kompleksową, ciągłą, wielospecjalistyczną i nowoczesną opiekę medyczną. Chodzi w szczególności o osoby z różnymi postaciami ostrego zespołu wieńcowego, w tym z ostrym zawałem serca. Nie trudno więc zgadnąć, że uruchomienie takiego oddziału w Wieluniu wzbudziło niemałe zainteresowanie nie tylko mediów, ale też pacjentów z chorobami serca, którzy będą korzystać z lekarskiej pomocy. Bardzo zadowolony z tego faktu jest również starosta wieluński Marek Kieler.
Dziękuję za wybór. Dziękuję pani dyrektor za sprawne podziękow- e, przygotowanie wszelkich procedur, a do nas nie, mogli, nie, nie mogliśmy z takiego, takiemu szczęściu stanąć na przeszkodzie. Cieszymy się bardzo, jestem wzruszony, że za tej kadencji udało nam się te marzenia nasze jako organu tworzącego spełnić dla dobra naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo wszystkim, gratuluję i dziękuję za okazaną pomoc i wsparcie.
Dzięki tej współpracy będziemy rozwijać się nadal. Cieszymy się, że przystąpił podmiot, który ma bardzo dobrą opinię, bo American Heart of Poland rzeczywiście jest to spółka, która ratuje życie, więc cieszymy się, że do nas Państwo dołączyli. My deklarujemy współpracę. Myślę, że wkrótce będą kolejne dobre informacje, bo oczywiście wspólnie musimy uruchomić, musimy, chcemy poradnię kardiologiczną. Także opieka kardiologiczna pacjentów w naszym szpitalu na pewno zyska nowy wymiar. Do tej pory mieliśmy tylko internę o profilu kardiologicznym, teraz zyskujemy oddział kardiologii inwazyjnej. Serdecznie wszystkim dziękuję za współpracę i deklaruję chęć dalszej. Także cieszę się.
Ordynatorem Wieluńskiego Oddziału Kardiologii Inwazyjnej Grupy American Heart of Poland jest doktor Andrzej Wnęk.
Moim szczęściem jest to, że Zespół, który udało mi się zbudować przez ten czas, <clears throat> praktycznie w całości zdecydował się przejść i kontynuować to wyzwanie tutaj w Wieluniu. Myślę, że będzie to z korzyścią dla wszystkich, dla mieszkańców nie tylko Wielunia, powiatu wieluńskiego, ale też dla pacjentów z Sieradza, powiatu sieradzkiego, gdyż no, tych pacjentów nam najbardziej szkoda z mojego punktu widzenia i od nich jako jedynych uzyskaliśmy podziękowanie za te czternaście lat pracy tam. I to jest bardzo fajne, na tośmy czekali, tegośmy się, tegośmy oczekiwali. Będziemy chcieli tu kontynuować to, cośmy robili w Sieradzu, w związku z tym uprzedzę jakiekolwiek pytania, że wszystko to, co robiliśmy w Sieradzu w pełnym zakresie, będziemy robić też tu w Wieluniu.
Za leczenie pacjentów z chorobami serca zapłaci Narodowy Fundusz Zdrowia, a oddział zlokalizowany jest między innymi w pomieszczeniach, w których w czasie pandemii funkcjonował oddział covidowy. Szpital we współpracy z grupą American Heart of Poland planuje też uruchomienie w lecznicy poradni kardiologicznej.
My nie wyobrażamy sobie funkcjonowania dobrego oddziału kardiologii bez funkcjonującej poradni. W związku z tym na pewno przyjdzie czas na to, żeby wypracować dobrą formułę współpracy w tym zakresie, bo naszym jakby w dobrze pojętym interesie naszych pacjentów jest, żeby ta poradnia zaczęła funkcjonować jak najszybciej. Bez naszego zaangażowania wydaje się, że byłoby to co najmniej dziwne, więc zakładam, że na pewno pomożemy w tym, w tym, w utworzeniu tej poradni.
I na razie to wszystko. Więcej o nowym oddziale kardiologii inwazyjnej w Wieluniu powiemy już w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po wydarzeniach.